Szykuj się, Takanuwo. Jesteś następny.
Ty bydlaku. Makuto.
Podchodzisz do władcy ciemności zamiast uciekać jak Rahi, wolisz ze mną walczyć, to tak okazujesz wdzięczność Ali po tym, jak wyjawiła ci tajemnicę maski cieni. Niczym zdesperowana ryba Ruki, którą morze wyrzuciło na brzeg chwilę przed śmiercią, nieudolnie próbująca wrócić do wody.
Muszę do ciebie podejść, jeśli mam rozwalić ci tę parszywą maskę.
Dobrze, jeśli takie jest twoje przeznaczenie. Bardzo długo czekałem na ten moment. Ze 4-5 tysięcy lat.